Dzisiaj odcinek później, ponieważ mamy już nowy event Black Friday, znaczy będziemy mieli go za chwilę. Muszę poczekać pół godziny, dlatego też rozpoczniemy od spotkania w eliminacjach. I wiecie co, ja tak wchodzę do tej gry i ja się zastanawiam, czy my mamy czerwiec? Lipiec? dziesięć razy osiemdziesiąt trzy plus, które możemy zrobić trzy razy w ciągu dnia. Czytałem post jednego z byłych pracowników E A, mojego kolegi Czuboja, że prawdopodobnie E A po prostu chce udowodnić inwestorom, że bez licencji FIFA są w stanie zarabiać tyle samo pieniędzy, dlatego też mamy takie same paczki w sklepie i w ogóle jestem w stanie się z tym zgodzić. Przy okazji dzisiaj rozpoczynamy otwieranie paczek za FIFA Points, dlatego zapraszam was wieczorem na streama, godzina dwudziesta. Szczerze myślałem, że ja później w zeszłym roku zacząłem otwierać, ale w końcu był ten mundial, prawda, więc y, trochę inaczej się to ułożyło. Plus jest taki, że po prostu zaczniemy zabawę, testowanie nowych kart, bo jednak wydaje mi się, że na takim kanale jak mój to, to powinniście widzieć ciekawsze karty niż coś takiego w akcji, prócz Kyliana i Salaha. Przede mną ostatni mecz w kwalifikacjach, mam bilans osiem do jednego, oczywiście paczki otworzymy od razu, bo akurat wtedy będą te karty Thunderstruck w paczkach, kto wie, może zaczniemy to w pięknym stylu. Na co gramy w pierwszym spotkaniu? No też dużo złotych kart i... Okej. Ja wiem, że to są tylko kwalifikacje, ale jeśli w kwalifikacjach przy takim bilansie trafię na taką drużynę, to gość, no nie wiem, może sobie jakieś Road to Glory rozpoczął, prawda, bo słaby to on być nie może. Co do tych paczek dziesięć razy osiemdziesiąt trzy plus, to już mam pewien plan. Oczywiście sobie otworzymy dzisiaj jedną, ale chcę uzbierać sobie ich dziesięć, bo otworzyć je w jednym momencie, pewnie na kolejną drużynę Thunderstruck i no już z tego nawet będę mógł zrobić fajny film obecnie. Mnie na to po prostu, kurczę, nie stać, dlatego mówię, no czas na więcej zabawy i tyle. A teraz Mbappé i dobrze odebrał. Llorente power shot jeden do zera, co za niespodzianka w szóstej minucie, kurde, jakieś przebudzenie, bo w końcu i ostatni, w ostatnim filmie udało się trafić Davisem, to jednak było bardziej efektowne. Okej, to mi się podoba. Nie mogę się już doczekać jutrzejszego popołudnia, w końcu Liverpool gra na wyjeździe z Manchesterem City, ale o tym porozmawiamy sobie po tym spotkaniu, gdzie, gdzie przedstawię też wam moje typy na ten weekend. Skupmy się na tym, by wygrać i żeby mieć, no, trochę ciekawsze paczki. Al-Jaber, on ma fineski, prawda? Z tego miejsca chyba mu się to raczej nie uda. Kurde, panika, Nunes nie ma. I Salah. No rywal nie wie kogo za bardzo kryć, czy Salaha, czy Mbappe. Salah przy słupku, no... Chyba mogłem tu załadować fineskę, aczkolwiek uważałem, że Lloris takiego mocnego uderzenia nie da rady obronić Diani na dwa do zera. No co za gole tutaj padają? Kurczę, ale naprawdę tak nie czułem upływu czasu, bo byłem przekonany, że w zeszłym roku dłużej wytrzymałem bez FIFA Pointsów, ale sobie tak specjalnie przejrzałem stare filmy, no i serio to było w, nie wiem, tam jakoś czterdziestym piątym odcinku, w razie czego spokojnie, numeracja dalej będzie, idziemy po rekord w tym roku, nie wiem ile tych odcinków będzie, ale trzysta przebijamy na luzie. Ptaszki ćwierkają, że w wyzwaniach budowania składu ma pojawić się Alan Saint-Maximin. Ja kupiłem w razie czego sobie Fabinho, tak z Ligi Saudyjskiej, żeby w razie czego go umieścić w środku pola. No ma okropne przyspieszenie, ale, ale tak w razie czego, na zapas. Jak ten A S M wyjdzie, to żeby od razu mieć z kim go zgrać. Mam Francuzów, tam później menedżer z Saudyjskiej, będzie luz. Salah przyjęcie, od razu. O!
<laughs> trzy do zera! Ja, jak fajnie grać taki mecz, w którym padają same przepiękne bramki, serio, bo no co jak co w tym roku brakuje takich ładnych goli, znacznie mniej tych strzałów z dystansu, takich siłowych. Ja fineski bardzo doceniam, ale jednak nie ma nic lepszego dla mnie od takiego soczystego uderzenia zza pola karnego, jak na przykład to zrobił Llorente, a teraz Salah z pierwszej. Wiecie co, ja tak próbuję tego, bo kto wie, może można w taki sposób zaskoczyć golkipera uderzając z pierwszej finezyjnie. No teraz to nie wyszło, ale trzeba spróbować dołożyć do tego precyzyjne wykończenie. Ty, no Salah, myślałem, że lepiej tu wejdzie Salah, no rywal mnie zostawił, prawa, no, no czemu prawa? Nie. No przecież kompletnie mi grę skraszowało, ja dostanę porażkę za to. <laughs> Zajebiście, trzy do zera prowadzić i tak, wyszedłem z meczu. Jeszcze osiemnaście minut do nowego eventu, ale tak, wiecie, trzeba rozgrzać to konto. Paczka piłkarska Electrum Prime, gwarancja osiemdziesiąt plus. Mnóstwo jest kart do trafienia, naprawdę, wrócili Centurionowie, Trailblazers, ale zaczynamy jednak od Juliana Brandta. Tak to... O, Royce! Klasa! Dobra, zanim otworzymy paczki, szybko pokażę wam kupon na nadchodzące dni. Zaczynamy od starcia na szczycie Ligi Francuskiej. P S G kontra Monaco i szczerze ten kurs jeden czterdzieści osiem, patrząc na to, że Monaco jest na trzecim miejscu, no tak, nie, nie wiem, no... Nie jest to jakiś mega pewniak, ale i tak postawiłem tutaj na P S G. Liczę na to, że Paryżanie mnie nie rozczarują. Przypominam, partnerem mojego kanału jest BetClic. Przy rejestracji pełnoletni widzowie mogą użyć kodu P L K D. Więcej detali dotyczących tej oferty znajdziecie w komentarzu przypiętym pod tym filmem. Spotkanie, na które bardzo, ale tak jak no, przed chwilą wam mówiłem, cholernie czekam. No, w ciągu ostatnich kilku lat, prócz oczywiście meczów Ligi Mistrzów, no to w Premier League nie ma nic lepszego od spotkania Manchesteru City z Liverpoolem. Dla mnie oczywiście. I tak, postawiłem tutaj wynik, że będzie remis lub wygra Liverpool. Według mnie w miarę bezpieczny kupon, ale nie lekceważę nigdy City, tak jednak staram się być pozytywnie nastawionym do tego meczu. Typuję, że oczywiście dwa zespoły strzelą gola i że strzelcem dla Liverpoolu będzie Mohamed Salah, który wydaje mi się, że miał już y, okazję odpocząć po przerwie reprezentacyjnej. Pewnie Nunez nie wyjdzie od pierwszej minuty, bo jednak ten powrót z Ameryki Południowej, no może być ciężki. Stawiam, że nie wiem, Gakpo, Jota i Salah od pierwszej minuty. Zobaczymy, jakim ekspertem jestem, co jutro ustawi Klopp, ale tak, no oby chociaż był ten remis, nie? I będę szczęśliwy. Następnie, nie wiem, wrzuciłem Galatasaray z Alanyasporem, tak mały, niski kurs był, no to jeden dwadzieścia i na koniec Tottenham Villa, no dwa trzydzieści jeden, ale mam nadzieję, że też po tej przerwie Tottenham wróci na dobrą ścieżkę, tak dla dobra mojego kuponu. Postawiłem siedemdziesiąt pięć, kurs łączny dwadzieścia zero sześć i przed Ligą Mistrzów zobaczymy, jak mi poszło. Czas na paczuszki. Tak prezentują się karty, które trafiły w tym momencie do paczek: Neymar, Lukaku, Gabriel Jesus. No niestety tutaj żadnego akcentu z Liverpoolu, ale no te ikony to jest, to jest po prostu masakra. Ronaldinho, Johan, Puszkarz, Cantona. I jeszcze te karty mogą dostać upgrade na podstawie ich występ, na podstawie, wiecie, występów klubów w rzeczywistości. Tam każda ikona będzie miała przypisane. Jest też Frenkie de Jong już od razu w S B C. Uwielbiałem jego podstawową kartę i wiecie co? osiem pięć, osiem sześć, osiem siedem. Wydaje mi się, że to jest zawodnik, którego będziemy robić, bo do tego składu on po prostu pasuje. Wtedy może wrócimy do środka Frenkie oraz Llorente, to byłoby coś. Czy prócz tego mamy jeszcze jakieś nowe wyzwanie? Oczywiście to osiemdziesiąt trzy. Zaraz zrobię szybkie ten. Miał być jeszcze Dalglish, ale wydaje mi się, że go tak szybko by nie dali. Zerknijmy do sklepu. Limity globalne, rzadka paczka, e, to takie ten, ale czy są? Okej. Paczka niezbędnika uderzenia gromu. Zawiera dwudziestu rzadkich złotych ten, ikona na wypożyczenie i karty gromu na wypożyczenie. Mamy też paczkę za dziesięć monet, od niej zaczniemy. Tutaj piłkarza gromu nie będzie, jest Portugalia, jest to Diogo Costa. Więc tak, te czarnopiątkowe paczki otworzę na dzisiejszym streamie. Trochę ich jest, jeszcze nano paczką. Jeszcze paczka za trzydzieści monet, co jest? dziesięć rzadkich złotych kart piłkarskich. Dobra, to jest czarny piątek, słuchajcie, to jest okazja, z której nie sposób nie skorzystać i to będzie Hegerberg! osiemdziesiąt dziewięć oceny, darmowy foder z... i to jeszcze jaki, prawda? Wow! No, że taka paczka za trzydzieści monet, no to przecież to jest normalnie paczka za pięćdziesiąt koła. Nie takie złe jest to jej czasami. A jeszcze jakąś dali, czy nie? Nie, dobra, na razie to jest spokój. No to mamy kilka dni, ale wiecie co, no te uderzenia gromu otworzę też teraz. No bo dlaczego nie, słuchajcie, to jest sto FIFA pointsów i mamy tutaj nowego zawodnika na wypożyczeniu, więc od razu go sobie przetestujemy. S P D, słabo. Jeden z trzech uderzeń gromu na wypożyczeniu. Tutaj bez ikon prawdopodobnie, ale jest Bernardo Silva, który może być wybitnym pomocnikiem. Naprawdę ten playstyle. I jeszcze ta karta jest animowana? O kurde! To menu będzie chodzić jeszcze gorzej. Dobrze, teraz przechodzimy do paczek, które zostawiłem na ten event. I wiecie co? Zaczynamy w stylu jedenaście razy osiemdziesiąt jeden plus. Trafmy tego piłkarza gromu, no nie wiem, może jakieś pioruny będą trzaskały. Na razie słychać trzask bólu mej dupy, bo... Znaczy Kobel osiemdziesiąt siedem. I jeszcze inform, super, ale jedno jest pewne, chyba ten Frenkie zostanie dzisiaj ukończony tak przy dobrych wiatrach. Ej, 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 chyba mamy coś specjalnego. Nie, nabrałem się. To co, znów Kobel? Na szczęście nie, Sommer. Ja wiem, że to było zgliczowane, ale wiecie, teraz te ciemne kolory, no to domyślam się, że tak mogą wyglądać te karty Thunderstruck. Uderzenie gromu brzmi jakoś dziwnie po polsku, nie będę tego używał. jeden razy osiemdziesiąt trzy plus. Ameryka to nie. Gwarancja osiemdziesiąt jeden plus i wydaje mi się, że to też nie jest ten moment. Ta paczka gwarantuje osiemdziesiąt jeden plus i może to będzie Marquinhos jakiś? Thiago Silva. Na szczęście teraz duplikatów za bardzo nie zbieram, bo naprawdę po tym Salahu klub był kompletnie pusty, a może teraz, no... Jeszcze nie, lewy skrzydłowy? No, wiedziałem. Dobra, nie przedłużamy, osiemdziesiąt cztery plus. Będzie jakiś walkout, ja to czuję, to jest Thunderstruck, to jest! Co to jest? Czekajcie! To jest bohater! Ale... Czekajcie, Bombastor i jeszcze w połączeniu z James. Chyba jest to nagroda za Division Rivals, bohaterka oraz... Y, piłkarka Inform. Pamiętam, że na początku gry mnie nieźle wkręcała w ziemię, no ta Bombastor, no czterdzieści tysięcy, ale... Mega miła niespodzianka, no bohatera to ja tutaj nie oczekiwałem, w szczególności no z takiej paczki. W razie czego doładowałem dwadzieścia cztery ka, nawet nie wiem, czy to wszystko wydam dzisiaj wieczorem, ale też sobie porównamy, jak ten skład się zmieni po wydaniu. No nie wiem, załóżmy siedemset złotych, zakładam, że tylko ten Frenkie tak naprawdę wejdzie do drużyny i tyle. A to kto? Cross? Bo nie zauważyłem flagi. No mówiłem, że nie widziałem flagi, Misa! Pozycji też nie. Raczej bohatera znów nie trafia, a może jednak? Nie, nie.
Co jest? Dobra, inform, ale bo to wszystko jest tak podobne do siebie. Jest to jednak bardzo dobra karta Robinson. Jak naprawdę, no często w Premier League nie ma jakich kart wybierać na lewą obronę, a ten Robinson wydaje się być świetną opcją nawet do pierwszego składu, warty obecnie pięćdziesiąt tysięcy, choć nie wiem, czy po prostu informy teraz nie zaczęły tyle kosztować. A najpiękniejsze jest to, że to jeszcze wszystko z zachowanych paczek. FIFA Pointsy stoją na koncie, no tylko tę paczkę za sto otworzyłem. Kto jest następny? Niemcy, Esio, nieważne. Oho, znów coś specjalnego? No to jest inform, ale wydaje mi się, że wymienny, co oznacza, że zarabiam kasę, tak? Gerson Rodriguez. Ile one kosztują? Czter- czterdzieści koła? Dobra, wystawiamy, mam nadzieję, że ktoś go kupi szybko. Duża złota paczka premium, wymienna, więc ja, ja też czekam na informa, tak naprawdę to, to, to jest karta, którą z uśmiechem na twarzy mogę teraz trafiać, ale no to gulasz. Podgląd złotej paczki zrobiłem i trafiłem informa, czterdzieści tysięcy, to jest no hit. Red Bull New York, przepiękny klub. Ja chciałem to zrobić, żeby szybciej otwierać te gówniane paczki. A może przetrzymać? Nie, no te informy i tak według mnie kosztują stanowczo za dużo. Kto będzie następny? Trossard. Dobra, przepalam osiemdziesiąt trzy razy dziesięć i po meczu otworzymy tę paczkę. Jestem ciekaw, co wymyślą z kartami Team of the Year, jeśli te są animowane. Czy jest miejsce dla Bernardo? No kurczę, nie ma niestety, dlatego wpuszczę go z ławki w drugiej połowie. Zacznijmy od zwycięstwa! Jestem gotowy, słuchajcie, trenowałem z Liskiem i na co gram? No znów F C Barcelona, graliśmy na Barcelonę poprzednio, taka niespodzianka, nie widzimy swoich składów i jest Lewandowski, jest Kevin De Bruyne, też Bernardo Silva, Araujo. W ogóle to jest niesamowite, ten Araujo Inform, teraz pewnie z pięćdziesiąt tysięcy kosztuje, a to był spalony. Znów Diani w polu karnym. Kurczę, jest delay, nie? Mam wrażenie, że dużo osób teraz jest na serwerach, przez to, że tak wcześniej wypuścili ten event, bo nie jestem w stanie jakoś szybko reagować tymi zawodnikami. Rzut wolny biorę. A do rzutu wolnego podejdzie Van Dijk, który przeważnie zdobywa bramki po rzutach rożnych, ale tyle miejsca mi tutaj zostawił, że to musi się udać. Zobaczmy, czy będzie Van Dijk! Poprzeczka! Dobra, Diani, tym razem to już musi być jeden do zera. Super! Tym razem Mbappé, czy będzie drugim Francuzem na liście strzelców? Powinien być, no. Diani przejęła? Van Dijk! No, <laughs> kurde, dochodzi do tych sytuacji dzisiaj, ale i tak pewnie koniec końców z głowy trafi. Pedri jednak Diani będzie dwa? Jest! Ja nie wierzę, że naprawdę ona jest tak dobra. Kylian, hop, jest też Vini. No muszę, muszę tutaj trochę pobajerować w tym polu karnym. Dobra, Diani, wyczuwam hat-tricka, to jest to, trzy zero. Nie no, lepiej tego rozpocząć nie mogłem, naprawdę świetnie to mi... Zwierzu dwadzieścia, no na stówę na niego grałem, to chyba ten sam gościu, nie? Choć nie wiem, czy wam pokazywałem, ale nie no, na stówę grałem na niego w ciągu ostatnich kilku dni. Mam złotą paczkę piłkarską z zadań. I co my tu jeszcze mamy? Kolejną paczkę, ulepszenie codziennego logowania też zrobiłem. Pamiętajcie, jednego brązowego piłkarza teraz trzeba przepalić. Max Verstappen również ukończony, wersja Prime. To otwórzmy te ostatnie paczki, które dostałem z pierwszej Aursnes. O właśnie, do sklepu dali już te stroje, dzięki którym zdobywamy punkty doświadczenia, więc również trzeba dokonać zakupu tego pakietu. Znaczy nie musicie, pamiętajcie, nigdy nie musicie wydawać pieniędzy na tę grę. Ja po prostu szybciej chcę mieć te nagrody.
Otwórzmy dziesięć razy osiemdziesiąt trzy plus. Co z tego poleci? Czy będą jakieś fajne fodery? Jest Hiszpania, jesteś o, to nie zwiastuje nic dobrego. Irene Paredes, prawda? No nie mogło być innej opcji. osiemdziesiąt osiem. A w środku jeszcze Marta, Rafinha i Hojbjerg. Że oni taką paczkę dają teraz, no hit no. Drodzy widzowie, kolejne paczki będziemy otwierać na dzisiejszym streamie. Chodzi mi o piątek, dwudziestego czwartego listopada, dwudziesta zero zero. Zapraszam was. Życzę wam powodzenia. Mam nadzieję, że Ronaldinho trafi do któregoś z was, bylebyście tylko na mnie później nie trafili w FUT Champions. Okej, to moja jedyna prośba. Do zobaczenia, udanego weekendu wam życzę. Cześć!